Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Knight dwa Jedi Outcast. Dobrze, wylądowaliśmy tu. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się znaleźć ten nieszczęsny... Naprawdę. <laughs> Zakończyłem, zakończyłem yy, odcinek przed, przed zakończeniem levelu, no nieważne. Mam nadzieję, że znajdziemy w końcu ten okręt Galaka, kurczę, siewcę zagłady. Bo tak chodzimy, chodzimy, tu nic nigdzie nie ma. Okej, tu pewnie potrzebujemy klucz. No oczywiście, że tak, jak żeby inaczej. Co to są za beczułki? Bo już nie pamiętam. Mhm, coś czego... O, Holender, ale zmarnowałem baktę. No nieważne.
What kind of technology is this?
Co to jest, Iron Man?
Black armor, not again.
O. To się da rozbić? No ja muszę to rozbijać. To jest must have po prostu tutaj. Dobra, teraz dawajcie. O tak, bumerangiem, pięknie. No, no dobrze, dobrze. Tu wygląda, jakby była jakaś epicka walka. Co jest? Ich nie widać. Ło, ty w życiu. A to są te czarne roboty, tak? Uhuhu. Z nimi nie ma żartów, ja widzę. Ale mnie załatwił. O, ty w życiu. Poczekajcie, a te... Perswazja raczej nie zadziała na nich. Błyskawice zobaczmy. A, dostał. Ja nie mogę... Ups. Cholipka. To będzie ciężka przeprawa, coś czuję. Dawaj, dawaj, zbagować go. Zbagować go. Dobra, przytrzymam go, zobaczę. Aha, już, już ginę. Już ginę. No gdzie on jest? Mhm. O! Udało się jednego. Czas na drugiego, dawaj. No nie, no tak blisko byłem. Dobra, jakby ich tutaj ogarnąć, typów. Dawaj, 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 dawaj. Nie przeszkadzaj nam, ty. Jak się wciął w ogóle bezczelny. Ja ci teraz będę się męczył trzy dni znowu. Dobra, dawajcie tutaj, chodźcie. Tu ich was rozwalę. A nie, ja sobie życie robię, nie. Dobra, tak nie da rady. Hmm.
Dobra, trzeba skakać. Dużo skakać. Ja cię, tylko nie plecami, nie plecami do nich. Ja nie mogę. Nie potrafię walczyć na miecze. A już zwłaszcza jak są... A zwłaszcza jak są dwaj przeciwnicy, to już jest tragedia. Luke by się mi przydał, kurde, teraz. Dobra, generalnie idzie świetnie. Jak na moje umiejętności. To się pochwaliłem. Dobra, wiecie co, sobie się uleczmy trochę. No nie wierzę, no jak ja mam ich pokonać? Jakieś by się, kurcze, przydały. A może po prostu mam skakać tutaj? Chyba jednak nie. Chociaż jeden zginął. Tak? Czy mi się wydaje? Okej. Okay. Kurczę. Kurczaczki, no. Właśnie pytanie, czy ja, czy ja dobrze robię? Aż ty. Wepchnął mnie świnia. Puść mnie, puść mnie. No udusił mnie typ, no nie wierzę. Ej, nie to. Z tym to ja sobie mogę, wiecie. Ja cię kręcę. Dobra, czekajcie. No jak, z czego oni są zrobieni? Dobrze. To był ostatni?
That armor seems to resist my lightsaber.
Oczywiście, że tak.
I think I can guess how they're using the cortosis.
O, w końcu odbija przynajmniej te lasery w nich. No tak powiedzmy.
O matko moja, żeby trzy dni czekał, zanim on to zrobi. No. Ciach, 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 ciach. Nice. Dobra, teraz możemy iść dalej. Co tutaj mam ciekawego? Ja ci dam, ty. Public scum. Mhm. Dobra, jest kluczyk bezpieczeństwa. Chyba są zamknięte, co? Te drzwi? No oczywiście, że zamknięte. A z tej mańki też, też. Dobra, czyli musimy wrócić. Mam nadzieję, że tutaj nas nic niemiłego nie czeka. Chociaż jak znam tę grę, co to tam się, co to tam się błyska? Kryształ mocy? Do czego jest ten kryształ mocy? Moc? Hmm, ciekawe. Yy, które to były drzwi? Już nie pamiętam, chyba te. Oczywiście, że nie. E, e, e. Moment. Moment. Tak, to były jednak te. I tutaj było gdzieś właśnie, właśnie. Czy, co to, czy to nam coś daje? Kryształ mocy, kurczyczki. Twój klucz bezpieczeństwa odblokował drzwi. No, cieszę się niezmiernie. Coś klikable? Nic, tylko to?
Ah, there's too many of them. I'll never get through this using firepower. Stealth may be a wiser choice here.
Yy, unikaj wykrycia. Mhm. Czyli co, jak, jak mnie wykryją, to pozamiatane?
This is an alarm control. I don't want anyone turning this on.
Alpha nine five six reporting in. Situation normal. Yes, I'm there, but I don't see anything. Affirmative. Who's there? Visual scan identifies nothing.
Those officers always think they know best.
If you want more, send a thermal scan team down here.
What?
Uh, no, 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 sir. I'm, I'm sorry, sir. I'll, I'll continue to look around. Alpha nine five six, out.
O, są nerwy.
Still all off.
Trochę mi się Hitman przypomina i to skradanie się, tak wiecie.
See out of this damn around in my comfy office and tell you how dumb and incompetent you are.
Czekajcie, a co tutaj jest w ogóle?
Mhm. Słyszę jakiś bieg, tam kroki, coś w tym stylu. Chyba ktoś biegnie. Co ty gadasz, złapali go? I torturują jeszcze, no nie żarty. Okej. Czyli totalnie nie mogą mnie znaleźć.
This is an alarm control.
Dobra.
I don't want anyone turning this on.
Alpha nine five six reporting in.
O matko, matko.
Those augmenters always think they know best.
What was that?
Yes, I'm there, but I don't see anything. Affirmative. Visual scan identifies nothing.
No to idziemy na razie prosto, później tu wrócimy, zobaczymy.
Down here.
Dziura jakaś. Przestraszyłem. Aha. Uuu, ty takie rzeczy potrafisz. No proszę. No proszę, proszę. Tak. I co teraz, jak ja się tak kitram tutaj?
Where'd he go?
Hmm. Nie, no to jest raczej już przegrane. <laughs> Oni już dokładnie wiedzą, gdzie jestem. Mhm. Czyli po prostu muszę tędy przejść? Nie, no bez sensu.
Fuck. Aha, tutaj jest jakaś winda. I co dalej? I co dalej? Boże, to ugotowany. Mhm. Czyli pewnie muszę to, tą elektryczność jakoś wyłączyć.
Where'd he go?
Tu jest jakieś przejście.
Who's there? What?
Zapiszmy tutaj grę, kurczę, bo nie wiem, co się stanie, jak tutaj kliknę. Chyba wyłączyłem. Tak, wyłączyłem tam prądzik. Wygląda to dobrze. A i teraz nie doskoczę tam. Dobra, szybko. Wracamy do góry. Nie wiem, czemu zawsze mnie stresują takie, takie fragmenty, których właśnie trzeba się skradać. Mam wrażenie, że mnie zaraz ktoś zauważy. Kto to włączył? No gadasz. Naprawdę? A, on włącza ten alarm. O jeny, jeny. Czekajcie, a jak tutaj wczytam, skoczę tam do niego? Dobra. Wydaje się, jakby to było spoko. Po prostu w tym, w tym miejscu on... Oni jak mnie zauważyli, to po prostu on włącza ten alarm cały, tak? Dobra, czyli to nie jest tak, że oni mnie zauważą, to jest pozamiatane. No to dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Co jest? No weź, dasz radę wskoczyć na te rury. O. Dobra, to z tego wynika, że one się chyba aktywują po jakimś czasie. Muszę sprawdzić to.
Same się włączą czy nie? No bo ktoś to musiał z tego wynika włączyć, no. Hmm. No ciekawe. O, faktycznie, dobra. Włączyły się po czasie. Czyli co? Czyli musimy tutaj podziałać z, z prędkością, naszą super, hiper prędkością. Tak jest. Dobra, cyk. Z F trzy chyba, nie? No. Dobra, ciśnij szybko. Żeby ktoś mnie zauważył. Potrzebuję klucza, żeby to otworzyć. No tak. Dobra, tu się uaktywniło.
You ever see a Massassi bar?
Ja walę.
What the stang is that?
Daleko jeszcze?
It's an ancient Sith weapon. Sort of a long axe with points on it.
Ijo.
See what that was. It's pretty nasty in the right person's hands. When did you see that? Certain officers have quite large antique collections.
Tu nie ma żadnego przejścia, prawda?
I saw a demonstration once.
A jest.
On what? They used a Thernbee they had taken from the Albania Wild.
O proszę.
Sounds dangerous. It wasn't once they got done chopping it to pieces. You hang out with the wrong crowd. That's the last time I spent my off-duty time with those guys.
Ja nie wierzę.
Did you see anything?
Łoty w życiu. Dobra, ciśniemy szybko tu. Klucz bezpieczeństwa to jest pewnie u tamtych typów, nie? Albo u tego. Dobra, załatwiliśmy. Teraz pytanie, czy ja tutaj jakiś klucz bezpieczeństwa dostałem? Mhm. Na razie to jeszcze musiałem tego załatwić, dobra. O my man, co tu się dzieje, czy ludzie? A tu jest klucz bezpieczeństwa. No i fajnie. Dobra, to chyba te drzwi. Czyż nie?
Mhm. No dobra, to co? Pozbyłem się ich? Chyba dobrze, nie? Elegancko. Tutaj nie przejdziemy. Tutaj są jakieś drzwi z zieloną. Ua. Chyba nie, nie ta czable.
What's the biggest starship you've ever ridden on? Privately or on a mission? Either. Anyone out there? Well, last mission we took a small unit on a troop transport. That thing was pretty big. Well, those junkers are tiny.
Dobra.
You've never been on a Nebulon B escort frigate? How about an assault frigate? What are you, a commando? No, I've just been part of a small operation. Well, I've been on a Star Destroyer several times. Even engaged a Mon Calamari Star Cruiser once. What happened? Well, not much. We were already heavily damaged, so we basically turned and ran once we got a full scan on them. What did you do? I just sat in my bunker and hoped we didn't get blown out of the sky. Oh, that's not much of a story.
Kurczę, nie zdążyłem, no.
Did you see anything?
<laughs> Teraz zdążyłem, czy nie? Aj, jej, jej, jej. Było blisko. <laughs> Zauważył mnie, nawet nie wiedziałem. A ten też może klikać. Holender. No niestety, panowie. Trzeba było to zrobić szybciej. Bardzo mi przykro. No ale takie już wasze żyćko. Co tam ciekawego? Bakta. No proszę. Bakta zawsze się przyda.
Zwłaszcza teraz, jak jest tak mało życia, Holender. W sumie tu też mogłem użyć mocy. Czemu ja nie użyłem mocy? A czasami zapominam o tym. No co, to jest takie samo przejście jak tam przed chwilą? Jezu, jeszcze zahaczyłem, naprawdę? Nie, no weź daj spokój. Nie będę ten, nie będę z takim wybrakowanym życiem szedł. No co jest? Co, muszę kucnąć? No ale bez sensu, dobra, nieważne. Trudno, idę tak jak jest. Jezu, daleko jeszcze? Tam jest jakieś wejście u góry, widziałem. Jak tam wejść? <laughs> Haha. A, tutaj jest podeścik. A, bakta. Bakta zawsze spoko. Dobra, moi drodzy, trzeba tutaj się podleczyć lekutko. O, tutaj też coś jest, widzę. Czekaj, czy dam radę tu skoczyć? A. No tak, wyleczyłem się, to już nie mam za bardzo mocy. Tu, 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 hopniemy, zobaczymy, co tam może nie będziemy musieli wejść prosto na tych szturmowców. Co jest? O, nie mogę. Hmm, no trudno. O ja, bez szans w ogóle. Jezu, nie zapisałem taki kawał drogi. No ja nie kumam. Nie, no to ja muszę tam gdzieś iść. Tędy nie ma szans w ogóle, żebym wszedł. Dobra. Hmm. Nie mam zielonego pojęcia. No na bank tam muszę wejść, ale jak tam wejść, to, to jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Czekajcie, może tak? Nie, no gdzie? No kurczę, przed chwilą nie mogłem tam wskoczyć, o co chodzi? Nie kumam, dobra, nieważne. Nieważne. Już się znalazła metoda.
Ale ja...
Uh, must be another power failure.
Aha, może ten.
Hold your positions. Systems will be back online.
Nie, no dobra, to, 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 to nie ma sensu. Muszę zobaczyć, gdzie ja... Aha, dobra, może dlatego, że po skosie. Dłuższa droga i ja nie może wtedy skoczyć. No ma to sens, ma to sens. Dobra, co tutaj? Tego trzeba wykończyć jakoś. Hmm. Co to jest? Dopalacz tarczy. Uuu. Dobra, tamtego typa musimy wyeliminować. Najpierw zgasimy światło, co?
Uh, must be another power failure. Hold your positions. Systems will be back online.
Ty, nie działa mi ten. No ja się muszę dostać do tego czerwonego typa, no. Szlak. Co jest? Skacz. Jezu, Kyle, nie denerwuj mnie.
What?
Czekajcie, czekajcie.
What?
Trzeba będzie tam zeskoczyć.
Uh, must be another power failure. Hold your position. Systems will be back online.
Ten już pobiegł tam chyba kliknąć, nie? Aha. A ty też wciskasz, czy nie? A tak się ze mnie śmiał. A tak się ze mnie śmiał, kurde. Luj jeden. Może po prostu musimy ich ominąć tamtych. Hmm. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Ale co dalej? Co dalej? Boże, to jest jedna wielka zagadka. A, chyba że do góry.
No ja chyba tego okrętu nigdy nie znajdę. O panie drogi. Gdzie my jesteśmy? Dobra, moi drodzy. Poszukiwanie tego nieszczęsnego okrętu, który już trwa kilka odcinków, będziemy kontynuować w następnym. Za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się ciepło. Na razie.